Siemanko, siemanko, więc bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj będzie raid. Szybki raid, do tego taki, którego praktycznie nie da się obronić, a wszystko podejrzałem u jednego z graczy rustowych, który nazywa się Alone in Tokyo i gość sobie zwykle gra sam. Nie prowadzi live'ów, ale nagrywa odcinki, gra sam na serwerach oficjalnych i niejednokrotnie widziałem, jak broni bazę przed na przykład ośmioma osobami, między innymi dlatego, że ta baza jest dobrze zbudowana właśnie pod obronę i widziałem też, jak rajduje sam na trzech, czterech, pięciu i sześciu graczy. Nie zawsze wiadomo mu to wychodzi, znaczy rzadko mu to w ogóle się udaje, ale ma bardzo dobrą taktykę. Taktyką, taktyka jest taka, że strzela na początku zapalającą rakietą, lądując na bazie od samej góry, po czym ten płomień się rozchodzi, a jak rajduje się w dół zwykłymi rakietami, to ten płomień spada w dół. Dzięki czemu ludzie są odcięci, którzy są w bazie, nie są w żaden sposób w stanie obronić tej bazy, dlatego że cały czas dostają płomienie, więc muszą schować się po bokach, a jak rakiety cały czas potem lecą w dół, to oni dostają tymi rakietami, więc jeżeli jeden gość na ekipy po kilka osób daje radę tak rajdować, to stwierdziłem, że ta taktyka jest mega kozacka i w kilka osób będzie jeszcze łatwiej ją wykonać, więc postanowiliśmy, że zrobimy takiego rajda. Także życzę wam miłego oglądania, a na sam koniec odcinka powiem wam, jakie są plusy i minusy, aczkolwiek pewnie zauważycie, więc zanim skomentujecie, że ło, poszło wam za dużo rakiet na przykład, to dajcie mi jeszcze powiedzieć plusy i minusy po rajdzie. Miłego oglądania.
Haczyk na dachu?
Nieważne. Dalej, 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 głębiej za ten. Odejdźcie. I walcie tu, tu, tu w ten środek, w ten środeczek.
Ja pierdolę.
Wal, nie pierdol.
A.
Nie ja pierdolę, tylko teraz zobaczysz, co to jest pogrom, kurwa, i raid na online na easy.
Nie, ja, ja myślałem, że ty mi zajebałeś, zajebałeś harcerem.
Walcie, walcie.
Palakiem. Ty, a ty specjalnie.
No proste, że tak.
Wiedziałem, że to ty mis.
I w dół. Cały czas w dół. Tutaj, od mojej strony. Od mojej strony, tu w dół.
Strzykawki bardzo chyba nie ma.
Ja walę zapalaka jeszcze jednego.
Tak szybko, kurwa, zaraz się wyjebiesz z nich.
Wal, wal, cały czas, kurwa, lecimy opór. Au! To jest, kurwa, raid na pełnej piździe. Tam w dół walicie? Dobra. I dalej w dół.
All the way down.
<laughs>
Głupio stoimy na dachu.
A da się nie głupio stać na dachu?
Ale ja biegam się rozglądam i strzelam. Czekaj, stop. Nie, do, dobijamy to do końca, tą jedną stronę.
Dobra, stop. Biegają po bazie?
Owca!
Nie. Dobra, zobaczmy teraz gdzie. Uważajcie, żeby was nie zajebali. To H Q, to H Q, ten trójkąt. Walcie ten trójkąt tam. Widziałeś gdzie?
Masz.
Naked G do kontrę.
A masz tyle?
Nie wiem.
Ja mam ostatnią.
Czekaj.
Hazmat dwieście dziesięć. Hazmat dwieście dziesięć.
Dobra, schodzę na dół. Czekajcie teraz chwilę.
Ja mam ostatnią już.
Zejdźcie niżej, jak chcecie.
Ale że ja po headzie, kurwa?
Jason, dawaj, tutaj możesz na ten.
Czekaj chwilę.
Drabiny mam jakby co, nie?
Co, mam, mogę zejść piętro niżej?
A, już.
Czekaj, wypierdolę mu bułę. Dobra.
Muszę zobaczyć to ostatnie piętro, czy jest jeszcze jedno.
Ja mam jedną rakietę, nie wiem, ile wy macie.
Dobra, spokojnie. Ta, tu jeszcze jest na stabilność coś. A czy tu jeszcze jest jedno piętro? Ile masz rakiet, mówisz?
Jedną.
Łokicie.
Ja mam trzy. Cztery.
Dobra.
Drabiny!
To ja.
Nasz.
Nasza. Starczy?
Dobra.
Ale że tu się świeciła, teraz jest kurwa nagle pusto. I cisza. Ktoś otwiera drzwi.
Ktoś drzwi otwierał.
Drzwi.
Tak.
Dobra, mów gdzie walić.
Nie wiem.
Hm?
No w dół musimy.
A ile ma H P to?
Zapalaka walę.
Ile to ma H P?
Nie wiem, dużo. Gdzie jest wyjście?
No, nie mamy już chyba tylu rakiet.
No ale metal rozjebiemy. Wal tak, żeby ten metal po prawej mały pół ścianka dostawała.
No ja już kończę. Idę już na ten.
Kurwa, jak jestem na skopie, walicie tymi rakietami, to cały ekran mi się trzęsie.
Gdzie są te typy?
Na dwieście dwadzieścia cały czas za tą skałką siedzi.
Czekaj, nie wal. Je, jest tam, jest chłop na dole, otwiera. Dobra.
On ma kałacha.
Ja tam walę zapalaka chłopowi do środka. Tak. Otworzyli z jednej strony. Schodzę. Masz jeszcze rakiety, Nef?
Dwie.
Dobra.
Chłop nawet kurwa.
Kurwa, wystarczy, że mu heta wyjebie.
Ani nic się nie wychyla, czaisz?
Chłop nie ma jak do nas wyjść w ogóle, nie? A tam mu się pali już teraz pół bazy.
Ale mogli... Siedem mogliśmy zaoszczędzić, kurwa.
No mogliśmy. Dostaję. Chłop się pali. Mogliśmy zaoszczędzić, ale to chodzi o to, żeby ci nic nie mogli zrobić, nie? O kurwa! Chłop tam jest.
Z kałachem?
A, na dole.
Ty kurwa, hazmat.
Był, już go nie ma.
Śpi. Garażówki otworzył.
Idę od boku im zajebać teraz rakietę jeszcze, żeby nie mogli wejść od lewej strony, więc lewej w ogóle nie patrzcie.
Oni byli gdzieś na rogu, oni
No i to jest rajdzik.
Czy ty tego nie zajebałeś może?
Ja jednego zajebałem.
Nie.
Ale na zewnątrz mówię.
Swój nie
Tu Tisik jest.
Zbiera.
trafiłem go.
Jakiś naked chyba zbiera się.
Tisik spalony.
Gościu mógł się wykrwawić.
Mamy cały lód w sumie.
Mówisz?
Przejdź do prawej, tak, przechodź do prawej.
O kurwa!
No.
Sprawdź to!
O kurwa, bierz to, bierz to i na górę idź.
Bierz to!
Ty bierz to i idź na górę.
Nie ma... Dalej, dalej, dalej.
Pokczam widzowie.
To było, mów.
Całe, całe kół prochu.
<laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście tysięcy prochu.
Duży kół prochu.
Wyjdziesz?
Nie?
O kurwa.
Chyba że, czekaj. Ja nie wyjdę.
Ja ci rzucę, rzucę ci, drab- dam ci drabinę.
No dawaj.
Łap. Jedna. Łap, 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 łap.
Kurwa.
No ty, kurwa.
Ja pierdolę, bandaż złapałem swój. Czaisz?
Co to jest za gość? Zrzuć mi jedną drabinę.
No ale nie łapię, czaisz? Nie, nie łapię się, jak nie łapię. Dobra, mam.
Zrzuć mi jedną drabinę.
Tu postaw wszyscy.
O kurwa, tu jest tego więcej.
No to bierzcie to.
Dawaj.
Biorę.
Drabiny. Wy?
Masz.
Nie.
Moje, moje, moje.
A.
Ja wchodzę.
Chodź do mnie i zbieraj, pamiętaj tylko H Q i kałachy i te najważniejsze rzeczy, nie?
Pi.
Zejść coś jeszcze, bo mam miejsce jeszcze.
Nie. O kurwa.
Jeden kałach jest do zebrania na zewnątrz.
Tu masz u mnie siarkę jeszcze. Gdzie ja jestem? Tu przy węglu. Po prawe, prawa, prawa skrzynka, tu. Wiesz.
Paliwo biorę.
Pierdolę.
Kruda biorę.
Kałachy pobrałeś w takie rzeczy?
Nie widzę.
Jak mam miejsce, mogę brać.
H V K biorę.
Nie, już, spie
Drabinę.
Dobra, ty się popilnuj.
już spierdalamy, po rajdzie, wykurwiamy stąd.
Ja mam jeszcze miejsce na wziąłem.
No to schodź szybko.
Bolta. Węgiel.
Tylko uważajcie, bo oni są, nie?
Węgla mamy dużo.
I oni mogą wam wyjść z każdej strony teraz. Chodzi, chodzi o to, żeby jak najszybciej wypierdalać stąd. My już jesteśmy ready. Postaw jedną drabinę do wyjścia, czysty.
Nie mogę kurwa wyjść.
Tutaj.
Chłop lewa strona będzie wychodzić.
No ale my... No właśnie, już nie... Zapalaka mu tam jeszcze zajebie. No to S-Ride, cała skrzynka kurwa sulfuru i G P K. Mówiłem, że to jest dobra taktyka w chuj.
A patrz.
Zapalaki są sztos.
Ej, mi nie zajeb, kurwa, zapalaka.
Nie, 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 ja lewą stronę, żeby nie mógł wyjść.
Węgiel weź.
Weź węgiel jak możesz. Co?
Pierdolę, ale się zdygałem.
Nie dygaj, nie dygaj.
Freta, masz miejsce, przeładuj to. Rakietę, ja mam załadowaną.
Dobra, tu już nie ma co brać, kurwa.
Węgiel bierz.
Węgiel weź. Dopakuj się węglem. Nie bierz broni, nic, jak nie ma kałachów, dopakuj się węglem.
Trzy turety? Jebać turety, mamy ich dwadzieścia. Tu i tak jest limit turetów trzy na cupboard, nikomu się tego stawiać nie chce. Wychodź już, wychodź, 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 bo czas. No i to był szybki rajd. Na online, kurwa, jeden chłop się zdążył ogarnąć, drugi się chyba wypierdolił po lewej w trakcie. Nie
No ja go wyjebałem.
Mam.
zdążyli nawet się zrespić.
Kałach jest jeszcze.
Ja, ja zabiłem tego z kałachem.
A ja nie umiem kurwa stąd wyjść.
Z kontrolem.
A jeden kałach jeszcze na zewnątrz leży. No z kontrolem.
Jebać tego kałacha.
Nie umiem. Mam.
Dobra, go. Newik? Możemy budować w razie czego, nie?
Ej, a Helka mała nie leci czasem?
Hmm, teraz to już za późno. Startuj, startuj, startuj już.
Ile kałachów?
Nie ma kałachów, jest w kurwę siarki.
Raz. Ja mam jeden.
Leć. Ja mam jednego bolta.
No to kałach jeszcze.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście tysięcy siarki, trzy tysiące G P K.
Ja też.
Ej, trafił mnie skurwie.
No, dziwny.
Weź mu wbij meda.
Następne to jest do kolekcji.
No i to mam tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawicie łapkę i subskrypcję, ale jeszcze zanim skończę, plusy i minusy tego rajdu i tego, powiedzmy, sposobu na rajdowanie, więc na pewno mogę wam powiedzieć, że plusem jest to, że jest to bardzo szybki rajd i plusem jest to, że jest niezależnie jaką macie bazę i walicie przez środek i robicie metro od góry w dół, to na pewno jest ciężko to obronić ze względu na to właśnie, że zapalające rakiety robią robotę i no ludzie nie są z dołu w stanie strzelić do was rakietą, granatnikiem, ani niczym, jeżeli stoicie na dachu. My żeśmy tutaj podjęli trochę złą decyzję, bo ogólnie trzeba wybierać, to jest minus powiedzmy, że trzeba wybierać bazy, które są ogrodzone jeszcze, znaczy dach jest zrobiony dookoła najlepiej jakimiś ścianami albo ukośnymi dachami, tak żeby nie było was z zewnątrz widać. Nas tutaj było z zewnątrz widać, był to świadomy wybór, bo po prostu zobaczyliśmy, że ta baza jest na online, więc tak. Kolejnym, powiedzmy, minusem jest to, że niestety, ale musicie zużyć większą ilość rakiet. Dlaczego? Dlatego, że rajd ma być szybki i tutaj na przykład straciliśmy siedem rakiet na pierwszy dach, bo mogliśmy spokojnie rozwalić ladder hatcha i zejść w dół i robić ten rajd dalej. Ale, ale, gdyby okazało się, że pod ladder hatchem jest na przykład, nie wiem, jakaś półścianka i zaraz pod dachem jest shotgun trap, to już byśmy stracili czas i być może ktoś by zginął zeskakując w dół i stracilibyśmy czas, żeby tego shotgun trapa na przykład rozwalić i wtedy chłopaki, którzy powiedzmy chcieliby bronić, mogliby już wyjść na samą górę dachu i już by było ciężej. A że chodzi o to, żeby było ekspresowo, to niestety trzeba poświęcić trochę więcej rakiet w tym przypadku i tak nam się zwróciło. No i myślę, że z minusów jeszcze może być to, że na pewno do tego rajdu potrzebujecie umieć materiały wybuchowe, rakiety, rakietnice i do tego jeszcze zapalaki, które w sumie chyba najciężej zdobyć, bo chyba łatwiej jest zdobyć zwykłą rakietę niż rakietę zapalającą, bo rakieta zapalająca to w sumie najczęściej to chyba helikopter, więc trzeba by było helkę zrobić.
Bo zwykłe to i potrafią z cargo skrzynek wypaść, także no niestety to jest kolejny minus, ale sam raid, y, sama taktyka na raid jest kozacka i polecam wszystkim, no bo żeby nie wiem jaki był build, to ciężko jest to mega obronić. Ja się z wami na dzisiaj żegnam, bo jeszcze się na koniec nagadałem. Zostawcie łapkę i subskrypcję, mam nadzieję, że wam to pomoże przy rajdowaniu i będziecie robili lepsze rajdy. Polecam, jeżeli gracie se sami albo we dwójkę na jakichś większych serwerach, to wypróbować tą taktykę nawet na większe grupy, bo naprawdę worth it i opłaca się, jest sztos. Trzymajcie się, ja się z wami żegnam. Cześć!